Ho, ho, ho! Merry Christmas! <laughs> Ho, ho, ho! Ale niestety Mary wyszła.
Ej!
<laughs> Ale jest śnieżynka. <laughs> Ho, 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 ho. Co tam u was? My? <laughs> No pewnie, że my. To najfajniejsze, co w te święta was może spotkać, to właśnie my. Ho, ho. Witamy was bardzo serdecznie. I ciepło. I świątecznie.
I deszczowo.
Ho, ho, ho. No deszczowo trochę. No to się nie liczy. Święta się liczą. Więc życzymy wam na te święta dużo zdrowia,
Miłości?
radości, ciepła
Pomyślności? Spełnienia marzeń.
i zimna. Znaczy zima, żeby była zimna.
Tego zimna.
<laughs> No żeby trochę śniegu spadło.
Tak, białych, wspaniałych świąt, jakich, jakich do tej pory nie było.
Rodzinnych. Tak. Żebyście wszyscy dla siebie byli życzliwi, cudowni, kochani, wspaniali, uśmiechnięci, pierdzielnięci.
Najedzeni. To też jest ważne.
Żeby wam się wszystko wiodło i jeszcze do końca tego starego.
A tobie co się stało? Pompon.
Życzymy wam, żeby te święta były wspaniałe, radosne, rodzinne, ciepłe, cudowne i żeby Mikołaj był hojny. <laughs> Taki żarcik. To do zobaczenia w przyszłym roku.
Ho, ho, ho.
<laughs> Ho, ho, ho! I na koniec suchara wam opowiem. <laughs> Wiecie, dlaczego Mikołaj jest najszczęśliwszym facetem? <laughs> Bo zna adresy wszystkich niegrzecznych dziewczynek. <laughs> Merry Christmas!
Wesołych świąt!